Pokażę Wam dzisiaj, jak podłączyć Supabase krok po kroku do Waszego workflow w n8n z automatyzacjami, z agentami AI. Zaczniemy sobie od podłączenia Supabase'a jako memory do naszego agenta, tak naprawdę przez Postgresa, żeby cała historia czatu się nam zapisywała, a następnie przejdziemy sobie przez podpięcie wektorowej bazy danych i ustawienie jej całej w Supabase. Ja nazywam się Krystian Wojciechowski, spędziłem 5 lat jako komercyjny programista. Od ponad 2 lat zajmuję się tak naprawdę cały czas marketingiem, sprzedażą i prowadzeniem biznesu. Dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, bo wiem, że jest teraz mnóstwo ekspertów od automatyzacji i AI, a ja chcę Ci obiecać przede wszystkim, że na tym kanale zawsze znajdziesz wiedzę, która jest po prostu mięsista. Tutaj nie będzie automatyzacji w stylu zrób 100 rolek w 5 minut i potem, wiecie, 50 wyświetleń one mają. Przez to, że jest połączona wiedza programistyczna, low-code'owa, no-code'owa, automatyzacyjna, AI-owa z wiedzą marketingową, biznesową, sprzedażową, jesteśmy w stanie to połączyć i stworzyć rzeczy, które naprawdę są niesamowite, dlatego zapraszam Cię do subskrypcji i do dalszego oglądania. Zacznijmy sobie od stworzenia memory właśnie przez Postgresa z Supabase'em. Jakby naturalne zawsze jest i najprostsze, że dajemy sobie tej simple memory, przez co jesteśmy w stanie czatować sobie z naszym czatem i on faktycznie pamięta, co do niego napisaliśmy. Hej, jak tam u Ciebie? Jezu, to mi się coś otworzyło. O co przed chwilą zapytałem. No i on faktycznie pamięta. Tylko właśnie jak zamkniemy sobie naszą przeglądarkę, zamkniemy sesję, no to po prostu nam to wygasa, już tego nie ma. A jak właśnie piszemy z agentem, do którego jest podpięty Postgres Chat Memory, właśnie z Supabase'em na backendzie, nazwijmy to, to wszystkie logi czatowe są zapisywane u nas w bazie danych i zawsze możemy do nich wrócić, możemy je sobie zrewidować, możemy nauczyć na ich podstawie inny model. Więc już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zapytajmy się, hej, jak tam u Ciebie? Ja nie wiem, skąd mam te pytania, ale nie będzie. Wszystko super, dobra. Ja napiszę mu, nie wiem, świetnie dziś wyglądasz. Elegancko. I wchodzimy sobie w Supabase'a. I jak widzicie, to jeszcze miałem dwa poprzednie rekordy. Hej, jak tam u Ciebie? U mnie wszystko w porządku, świetnie dziś wyglądasz, dzięki, miło to słyszeć. Więc mamy to wszystko zapisane, możemy do tego zawsze wrócić i zawsze to możemy odtworzyć. Więc teraz tak, przejdziemy sobie przez to krok po kroku, od stworzenia konta w Supabase, poprzez credentiale, przez wszystko. Najpierw wpisujemy sobie agenta AI. Nie wiem, czy tylko wy tak macie, jak ja słyszę po prostu agenci AI, agent AI, cokolwiek takiego, to mnie po prostu skręca. Skręca mnie na samą myśl. Ale wybieramy sobie chat model. Ja akurat wybieram sobie tutaj Open Router, bo go lubię, bo lubię sobie eksperymentować z różnymi modelami, ale wy możecie sobie wybrać, co tylko chcecie. I klikamy Memory. Wybieramy tutaj Postgres Chat Memory i to, co teraz chcemy zrobić, to chcemy stworzyć nowe credentiale. Wchodzimy sobie na supabase.com, klikamy Start Your Project, klikamy Sign Up Now i wpisujemy ten nasz login i hasło.
Następnie musimy zaakceptować na mailu założenie konta i po zaakceptowaniu automatycznie nas przenosi na nowe okienko, gdzie mamy Create a New Organization. Mamy tak, name, type personal zostawiamy, plan free oczywiście też zostawiamy i klikamy Create Organization. I teraz bardzo ważne, Organization zostawiamy, Project Name zostawiamy, Database Password. Tutaj wpisujemy hasło dla naszej bazy danych, które musimy zapamiętać, bo zaraz będziemy je wpisywać w n8n, więc bardzo ważne, żebyście je zapamiętali. A region wybieramy po prostu coś najbliższego nam. Create New Project i mamy to. Teraz to, co chcemy zrobić, to chcemy kliknąć tutaj Connect i stąd będziemy wyciągać nasze dane do credentiali, do n8n. Mamy tutaj type URI, chcemy to sobie zmienić na PSQL i nie wybieramy Direct Connection, tylko wybieramy Transaction Pooler. I teraz tak, mamy tutaj myślnik H, czyli host. Kopiujemy sobie to całe. Wracamy do n8n i w polu host wklejamy właśnie to. Następnie mamy P jak port, tak samo kopiujemy i wklejamy w miejsce portu. Następnie mamy D jak database, zostawiamy, bo już mamy to spredefiniowane. I mamy U jak user, user, user. Kopiujemy i wklejamy tutaj do pola. I teraz wpisujemy te same hasło, które dosłownie minutę temu mówiłem, że jest bardzo ważne, żebyśmy je wpisali, to teraz jest ten moment, żebyśmy je właśnie wpisali. Klikamy Save. Connection tested successfully. Zmieniamy sobie tutaj nazwę, ja sobie zmienię testowe trzecie. To już chyba dziesiąty take, jak nagrywam to wideo. I mamy to. I teraz tak, chcemy nazwać naszą tabelę jakoś, to może zostać tak, jak tutaj jest, n8n Chat Histories. Jak chcecie sobie to jakoś inaczej nazwać, to śmiało. Tutaj ustawiamy context window length, czyli jak wiele wiadomości w tył czat ma dostęp do, czyli jak dużo wiadomości w tył czat może tak jakby zaciągnąć. Wiadomo, no im więcej, tym raczej będzie mu ciężej się rozmawiało, więc te 5 jest dosyć dobrą liczbą. Jaka jest dziś pogoda w Gdańsku? Zapytamy się. Wątpię, żeby wiedział, ale będziemy mieli coś innego. Dobra, nie wie, ale spójrzmy sobie, czy zapisało nam się w bazie danych. I teraz, żeby to zrobić, wychodzimy sobie i po lewej stronie mamy Table Editor. W Table Editor stworzyła nam się nowa tabela, tak jak właśnie ją nazwaliśmy w tym miejscu. Klikamy na nią, no i faktycznie mamy te dwa rekordy, czyli naszego prompta, jaka jest dziś pogoda, i odpowiedź naszego czatu. I przechodzimy sobie teraz do drugiej części, czyli do podpięcia wektorowej bazy danych. To jest troszkę bardziej skomplikowane, ale nie aż tak. Znowu tworzymy sobie naszego agenta, podpinamy chat model, back to canvas, pyk i klikamy tutaj na tool i podpinamy Supabase Vector Store. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy ustawić nasze credentiale, więc klikamy Create New Credential. I tutaj proces się nieco różni. Znowu wchodzimy na Supabase, na główny ekran, ale możemy też od razu na Project Settings. Wchodzimy sobie w Data API i tutaj mamy Project URL. Kopiujemy sobie go i wklejamy w hosta. Teraz musimy jeszcze wziąć Service Role Secret, ale tak samo go możemy znaleźć O, tutaj pod tym przyciskiem Go to API Keys. I to jest ten drugi klucz, Service Role Secret, Reveal, Copy. Wklejamy. I mamy, ja to też sobie nazwę testowe 3. Save. I teraz to jeszcze nie wszystko, bo tak jak w poprzednim przypadku ta tabela nasza zrobiła się automatycznie, w tym przypadku, jeżeli chodzi o wektorową bazę danych, musimy sami ją stworzyć. Ale n8n i zresztą Supabase bardzo nam to ułatwili, bo stworzyli artykuł. Wchodzimy sobie w Docs tutaj, zjeżdżamy trochę niżej, o, zbyt nisko, o, tutaj. Supabase provides a quick start for setting up your vector store. Klikamy na to i tutaj mamy całe polecenie SQL-owe, które po prostu sobie kopiujemy. Wchodzimy do Supabase, klikamy SQL Editor, klikamy New SQL Snippet, Command V czy tam Ctrl V, zależy, co macie. Klikamy Run i mamy Success. Nasza tabela się stworzyła. Jeszcze się upewnimy, Table Editor, Documents, mamy naszą tabelę. Następne, co robimy, to po prostu nadajemy temu imię, żeby agent wiedział, kiedy się z tym kontaktować. Możemy to nazwać Knowledge Base, możemy nazwać Company, Knowledge Base, Knowledge Base, chyba dobrze. Description, czyli opis, work with this data for. O, tak go zostawimy. Table name wybieramy sobie Documents, bo tak nazywa się nasza tabela. I resztę rzeczy tak naprawdę zostawiamy. Teraz co musimy zrobić? Musimy dać model embeddingujący do tego, czyli model, który tak naprawdę rozszyfrowuje i szyfruje te znaki, które są zapisane w wektorowej bazie danych. Ja mam już podpięty model OpenAI, też polecam Wam tak zrobić, szczególnie do testów on jest wystarczający. Text Embedding 3 Small. Teraz tak naprawdę kolejnym krokiem jest wrzucenie w ogóle jakichś dokumentów do tej naszej wektorowej bazy danych. Pokażę Wam, dam Wam taką zajawkę, jak to można zrobić, ale omówię to w drugim odcinku. Między innymi tworzymy po prostu trigger na pojawienie się dokumentu w Google Drive, pobieramy ten dokument, podpinamy tej Supabase Vector Store z Operation Mode na Insert Documents, dołączamy tutaj embedding OpenAI, tak samo jak w poprzednim przypadku. Dokument, bo musi coś czytać, ten dokument musi go schunkować na mniejsze rzeczy. No i to jest tak naprawdę cała filozofia, automatycznie wtedy nasz ten dokument trafia w Supabase i możemy bez problemu z nim rozmawiać. Ja Wam pokażę jeszcze, jak to wygląda na przykładzie. Tam jest wrzucone FAQ firmy jakiejś tam kosmicznej, żeby tylko pokazać, że działa, więc Wam pokażę, jak długo czeka się na wysyłkę. Widzimy, że komunikacja nastała. Czas oczekiwania na dostawę w Cosmic Cart wynosi, standardowa dostawa międzyplanetarna trwa 2-3 lata świetlne, pilne dostawy 6 miesięcy. Więc jak widzicie, komunikat do naszej wektorowej bazy poszedł, udało się wyciągnąć informację. I to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku wejdę bardziej właśnie w tworzenie dokumentów, wrzucanie ich do wektorowej bazy danych i pisanie z tym i wykorzystywanie tego. Więc zostawcie subskrypcję, skomentujcie, jeżeli macie jakieś problemy, macie jakieś pytania. Śmiało na wszystko odpowiem. Trzymajcie się, cześć.